O!
Moim zdaniem tutaj w tej rundzie powinniśmy zrobić jako impostorzy totalne oro i zrobić triple killa.
Okej. <clears throat> Dobra, to już będzie tak śmieszne, ale słuchajcie, znowu spotkałem, jak Kuba wychodził z kamerek
Typa i go zgłosiłem.
Kuba.
i tam był Nexe. I znowu widziałem Kubę, jak wychodzi od ciała, co nie?
Jeszcze raz co? Bo nie zrozumiałem ani słowa.
Widziałem... <laughs> Przepraszam. Widziałem, jak Kuba...
Aż się Blaszka opluł z tego wszystkiego.
Widziałem, jak Kuba wychodził od kamerek, gdzie leżał sobie Nexe. No
A to ciekawe, bo ja
Jakby jestem w stanie Blaszce uwierzyć. Max, nie, bo Kuba już tyle
Dobra, czyli ten.
Kuba, a Kuba, ja nikogo nie widziałem!
Teraz będzie...
Nie, no ja nie.
Dobra.
Nie.
Ja mogę wam powiedzieć tak.
To nie ja.
nie, jestem impostorem.
To nie ja. Nie jestem impostorem.
A,
Nie przekonał.
Oj, mocny argument, mocny argument.
Nie przekonał.
Dobra, to ja, to, to ja cofam wołta w takim razie.
A, chyba, chyba się nie da.
Mocny argument.
I, e...
Ja mam pytanie, ja nie zagłosowałem z jednego powodu, bo ja mam tylko pytanie do Yoshiego. Yoshi, ty robiłeś syp na górze, co nie?
Mhm.
O, Yoshi, wyjaśnij się.
Syp, później... No dobra, gościu.
Yoshi, czy, czy weźmiesz nas na wycieczkę do sypu na dole, a później pójdziemy do Medbaya, żeby nie przebadać i żeby...
Ale mieliśmy już tak nie robić.
Ej, ej, a Mandzio, bo tego nie wiesz, nie umawiamy się na metagaming jakby na, na radzie.
Oczywiście. A.
Możesz w grze zasygnalizować.
A, okay.
Możesz zasygnalizować w grze, ale tak.
Ale Yoshi, Yoshi tutaj mi śmierdzi i ja bym Yoshiego, ja bym Yoshiego poszedł.
Nic nie słyszę- nic- Nic nie słyszałem, nic nie mówiłem, na Kubę zagłosowałem.
Stary, dlaczego ja ci śmierdzę?
Ten, ale ogólnie wiecie co?
Kuba, stinky cheese, coś tu śmie...
Jako niewinni...
Coś tu Yoshi śmierdzi.
No te kolejne kamery, no ja ich nie czaję zupełnie.
Halo!
Ej, powiem wam, że jako niewinni mamy przewagę, bo...
Serio?
No dobra.
Nie wiem, jak to ugrać. Nie mam, nie mam pomysłu na to. W ogóle nie mam pomysłu. Reaktor, dobra, dobra. Nie wiem, nie wiem jak to ugrać. Nie mam zielonego pomysłu. Jestem z Thorkiem jeszcze, a jest jeszcze paru graczy, więc to może być ciężkie. Emergency by Alien.
Jest. Czy ktoś widział coś podejrzanego?
What happened?
Ja...
Eee,
O nie, to teraz okropnie brzmi. Dobra, bo ja widziałem, jak Yoshi, Yoshi zrzucał...
Kile, więc...
Ja, ja widzę, jak Yoshi zrzucał y, ten, y, ten syp do końca i chciałem mu to potwierdzić, ale widzę, że jest martwy, <laughs> więc...
Śmieci.
Nie, no to potwierdza, Yoshi, Yoshi
A nie,
Słabo, smutno się...
potwierdza.
Yoshi, potwierdzasz? Mm, okay.
Yoshi potwierdza, jest, jest niewinny, więc luz.
<laughs>
Eee, dobra, jak się wszyscy czujemy, a zajebiście, wiesz, zadanka Mega dobrze.
No, no, no. Lubię monitoring.
Nie?
Thorek, na kogo zagłosowałeś? Skip po prostu.
Skipnąłem, no.
No.
Czy, czy na kogoś ten...
Nie, ja też nie.
Nie.
A, wiecie co?
Mandzio za cicho siedzi.
Wiecie co? Ja miałem jedną postawę podejrzaną. Ta.
No.
Blaszka, co ty robiłeś te dzikie, dzikie densy nad wentem i byś czekał, nie wiem, że aż zapląduje te pliki sobie
No to tam w adminowym, nie?
To była taktyczna zmyłka.
No,
Taktyczna zmyłka!
Tak, ej, a propos, a propos,
Dobra, żałuję, że skipnąłem Blaszka, byś dostał wołta na głowę.
Wiecie co, ja jeszcze mam takie, takie taktyczne podsumowanie. Alien mówi, że zwołał posiedzenie, żeby zablokować e, d- d- zdrajców, tylko pamiętajmy, że dwie osoby chyba zginęły w tej rundzie, więc właściwie zdrajcy wykorzystali swój cooldown. Więc można było...
E, nie, nie, jed, jedna zginęła.
Nie, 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 nie,
Jedna zginęła.
Super.
Czy Yoshi, Yoshi.
Wiesz co? Nie róbmy incepcji z tej gry.
Jed- a jedna osoba? Nie, nie, no ale tak tylko mówię.
Incepcja.
Ja tylko tak tylko mówię, że...
A ty, Mandzio, co mówiłeś o Blaszce?
Że densił na wencie i to było podejrzane, bo densił dobre dwadzieścia sekund.
Densu, densu.
Ale, przypominam, że Alien w ostatniej grze też densił na wencie i
Ale dobre dwadzieścia
Dance, dance, dance.
okazało, że było, no.
Dużo
Ja nie Może
A.
osób dęsi na wencie.
popro- może po
Ej, dance na, dance na wencie.
Miejscówka imprezowa przecież, no.
Okej.
Słuchajcie, może część po prostu mieszkańców tego statków jest zretardowana i tyle, no i muszę się z tym pogodzić.
Proszę, wybierz mnie, wybierz mnie!
Tak. E, tak czy siak ja uważam, że zaraz zadania zrobimy, więc e, easy.
Tak.
No, no, o to chodzi.
Easy, Dobra, to lecimy.
Trzeba szybko zadanie i jeszcze jedno zwołanie.
Alien.
O, grube Głosowanko.
Tak mówiąc o głosowaniu, Alien. Głosowaniu.
Głosowanko szybko.
W poprzedniej rundzie, co nie?
Cii. Dance, dance, dance. Dobra, oni mają piętnaście sekund na zwołanie emergency. Nikt nie będzie chciał zwołać emergency. Ja muszę szybko zwołać y, sabotaż, zrobić... O, moment. Co jest? Czemu emergency nie możemy zwołać? Bo jest jakieś aktywne? Do, ja powinienem stąd uciekać. Imo? O dwa teraz powinno wlecieć.
No to panowie i państwa, widziałem na moich oczach, jak Zaha zamordował Aliena.
Czy ja mogę zrobić te klocki w końcu?
I gdzie widziałeś ciało?
To jak potwierdzi.
Gdzie widziałeś ciało?
Zaha, czemu zamordowałeś Aliena?
jak mogłem?
Czekaj, gdzie widziałeś ciało jeszcze, Blaszka?
W admin roomie.
Okej, to by się zgadzało.
Tam, gdzie bawiłem się na wentach, tak, dokładnie tam.
To by się zgadzało.
Eee, Zaha, czemu zamordowałeś Aliena?
No bo siedział cicho na, w poprzedniej rundzie.
A, dobra.
To jest dobry powód. To jest dobry powód.
Bo zagłosował na Mandzia w poprzedniej
To jest...
Dobra,
Czy ktoś, czy
rundzie?
panowie, no to już jest chyba czysta runda, nie?
ktoś coś widział jeszcze? Dobra, czy ktoś widział coś jeszcze w tej rundzie?
No ja widziałem to samo, co Blaszka.
Tak?
Okej, to skipuję.
Okej, dobra.
Czemu skipu? Co?
Czemu skipuję?
Co?
Nie skipuję.
Czemu skipuję?
Co, Mandzio?
Ej!
Ej, chwila, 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 co?
Ej, halo, chwila, moment, no. To jak widział to samo, co ja.
No, Zaha. No, Mandzio, teraz widzę, że trochę podejrzanie się zachowałeś, Mandzio. Ja tam uważam, że ja wierzę Blaszce, ja...
Diabeł, diabeł zachowałem się podejrzanie.
Thorek, to miał być piękny double kill!
Nie, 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 nie bój się, Blady.
To miał być double kill i win!
Tak, głosuj. Wiesz kto.
Diabeł?
Ale czekaj, Czekaj.
Zaha.
Diabeł, a dlaczego się... Dlaczego się
Czekaj, czekaj, bo ja nie wiem o co...
No spokojnie, Mandzio, nieważne.
Mandzio, diabeł.
Nie no, Thorek ski-
Thorek, głosuj na tego Zahę!
A ty, a.
No ja skipnąłem, ale dla beki.
A.
Dla beki.
Dla beki?
Dla beki.
Dla beki!
Jestem potwierdzony przez diabła.
Oj, oj, oj. Mandzio i Zaha skipnęli.
Jestem potwierdzony przez diabła.
Dziwne.
A diabeł żyje?
Diabeł.
Diabeł żyje.
I ma potwierdzę, że jest potwierdzony Mandzio?
Macie dobrze.
Oj, Thorek, Thorek, jak mamy dwa cooldown razem, mm, to leci. Ała, to byłby win, tak blisko. Tak blisko. Ale spoko, misje są jeszcze niezrobione do końca, więc... Więc łatwo. Dobra, to... Można ugrać.
Dobra, no to Toruś i kończmy rundę.
No nie no, Thorek to nie jest właśnie.
Dlaczego, a dlaczego ja, przepraszam?
Thorek poprzednią rundę cały czas ze mną biegał i widział, jak Zaha zabija tego.
Ale zobacz, jak mało osób pozabijało ze zdrajców.
Macie, macie pewien problem, panowie. E, bardzo duży problem.
Jaki?
Ja z Bladim chodziłem rękę w rękę przez całą rundę, zrobiliśmy wszystkie questy razem, a Mandzio przy mnie robił sprawdzajkę.
Aha, no, to- aha, czyli ja. A Blaszka, przepraszam?
Tak. Nie, nie, no Blaszka zgłosił Zahę.
Czyli albo ty, albo Blaszka.
Bez sensu, bez sensu.
A, nie, to zgłosił Zahę. No tak, bez sensu, kompletnie.
Zgłosiłem Zahę, Kub...
Bez sensu.
Też mogłem być.
Jest wszystkich kolegów sobie wsypuję.
Nie chce mi się wierzy- nie chce mi się
Kubę, Zahę.
Znaczy, jedyne, jedyne, co mnie sprawia, że ja trochę wierzę, że to może być Thorek, to było to, że dwie rundy temu Thorek był pierwszą osobą, która skipnęła Wołta, to bardzo się opłacało
wierzyć.
No bo powiedziałem.
zdrajcom, żeby skipnąć Wojta. Nie, ja po prostu mówię, że to się bardzo opłacało zdrajcom i tyle.
Okej, okej, make sense.
Dobra, dobra, lecimy. Trzeba double killa zrobić. Czy Kuba właśnie... Jejku. Oni się za dużo osób teraz trzyma razem w ogóle, wiecie? Ej, to jest chyba problem. Ja muszę teraz solówę jakąś a, walnąć akcję, bo po prostu... No co za mną biegasz, Kuba? Jejku. Oni wszyscy latają... O. Lecimy na drugi koniec mapy S.
Dobra, moi drodzy. Mm, Powiem tak, jeszcze zanim Bloody zacznie, chciałbym powiedzieć, że razem z Lisem byliśmy na kamerach i widzieliśmy, jak Kuba na kamerach
Hmm? A to-
Kuba zabił Paczola.
zabija Paczola.
Bezpośrednio.
No to
Dobra.
Bezpośrednio wskoczył jeszcze do szybu.
To-
To tak, wydaje mi się, że to...
Ale to jeszcze co Blady chciałeś powiedzieć? Co chciałeś powiedzieć?
Ja chciałem powiedzieć, że gdzie znalazłem Evrona po prostu, bo Evrona znalazłem na
Dzięki.
Bo nie żyje.
samym dole, bo on nie żyje. Evrona znalazłem w lewym dolnym rogu. Yy, to tak, patrzyłem, co robił Diabeł. Diabeł wydaje mi się, że zrobił total taska, wydaje mi się, że jest e, absolutnie czysty.
Ja z Jaworem jesteśmy czyści, byliśmy na boku. Ja tak się czaiłem, bo myślałem, że Jawor może być typem,
No właśnie.
Tam na skanie.
ale
Ja uważam, że Diabeł też jest czysty.
Kto tam jeszcze był na skanie?
Blaszka, Blaszka.
Blaszka tam jeszcze był na dywan.
Blaszka się skanował, Blaszka się skanował,
Ja się skanowałem, no to-
Na skanie, no.
Yy, kto potwierdza, że Blaszka się skanował?
Ja potwierdzam.
I ja mówię, że To, no to był Kuba.
Tak, tak, tak.
Ale halo, halo, to kto mnie widział niby, przepraszam?
No ja widziałem cię na kamerach właśnie.
Ja z Blaszką.
Kup...
No Blaszka się skanował, Blaszka jest legit, Blaszka jest legit, ufam mu w stu procentach, sto procent Kuba.
I Nexe też zagłosował, w sensie-
A czemu nasz naczelny krzykacz jest tak cichutko? Co ty, nexe, tak umilkłeś nagle?
Eee,
Naczelny krzyk.
Eee,
Ja nic nie mówiłem.
Nie chcę wychodzić poza grą, ale jeżeli wejdziesz na mój kanał, to dowiesz się dlaczego. <laughs> W sensie na YouTube.
No, okej, okej.
Nie, film stawiałem, film stawiałem.
Okej, dobra, no to luz.
Ale reklama.
Jak stawiał film, to luz, to jest wytłumaczony.
Nie, no to okej. Jak powiedział, że to nie on, to spoko.
No. No, powiedział, że to nie on. No
Ja
To, to nie ja, to nie ja byłem.
Kuba niestety... Kuba niestety, no, jeśli jesteś winny, to gałgańsko zrobiłeś, że przed kamerą.
S. Dobra,
Ale
Powiem wam szczerze, że nie ogarniam tych kamer.
teraz to wygrać samemu. Teraz to... Z... Dobra, ja muszę z Blaszką na przykład się kręcić. Ja... Dobra, nie, dobra, już to masakra. Ja się muszę z kimś trzymać. Uff, dobra, prąd standardowo. O, tu jest kamera. Nie, no weź to wygraj teraz. Ja dziękuję. Kuba to tak zlamił z tą kamerą. Ja nie mogę. Dobra, lista trzeba dojechać szybciutko. Dobra. Blady znalazłeś ciało tam na dole, nie?
Yy, no tak. Ogólnie dziwna sytuacja była, bo jak ja zszedłem na dół, tam się kręciło mnóstwo osób. Ja jestem zdziwiony, że nikt...
Ja widziałem na początku tylko Bladiego i Zahę, to już mówię od razu.
Ja jestem zdziwiony, że nikt yy, nie zauważył ciała. W sensie ciało w lewym dolnym...
E, powiem tak.
A jakie, czyje to było ciało?
E,
To było, no, lisu, lisu.
Yy.
To było te.
powiem tak, Lisa widziałem na kamerach, jak był właśnie tam na dole, tam koło O dwa i ostatnią osobą, która przebiegała koło Lisa, był Jawor.
Hmm.
A Jawor, ty co robiłeś teraz?
Jawor jest czysty, ja go sprawdzałem.
Ja, ja robiłem teraz takie przełączniki, e, tam się robi tlen i nad tlenem jest takie drzewko i tam się robi takie przełączniki, taki dźwięk jest taki pu,
To tak, Jawor... Gen...
Mm?
pu, pu, pu.
Jawor, generalnie ty też tam byłeś na dole, co ty nie widziałeś ciała?
Ja, Jawor jest sto procent, Jawor jest sto procent czysty, guys.
Nie widziałem, zobaczyłem, zobaczyłem blaszkę nagle, podszedłem do blaszki i zaufałem blaszce w momencie, gdy, w sensie powiedziałem, że blaszka przeskanowany i stałem obok niego, w
Jawor
Ale ja bo ty już
momencie, gdy
wkopany.
byłeś wcześniej, zanim cię spotkałem tam już.
zgasło się... Tak, bo
Widziałem cię na
Jawor był?
robiłem te przełączniki, robiłem te przełączniki, to
kamerach.
Jawor, yy, jakby nie wątpię to, że Jawor może być niewinny, tak czy siak Jawor, to nie zmienia faktu, że Jawor był tam, kiedy ciało już tam tak jakby leżało
takie tu, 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 tu.
Dobra, ale mówię, Jawor jest sprawdzony, na pewno przy mnie dwa questy zrobił.
i no.
Jawor...
Go sprawdzałem, bo się go bałem na początku, ale zrobił...
Ale on się skanował, czy robił questy?
Nie, robi questy
Questy robiłem, questy
Dobra,
przy mnie, ale dwa obok
robiłem.
no to
Mhm.
siebie, więc wątpię, żeby tak sfejkował, wiesz?
zostało, no to w takim razie Nexe, co ty robiłeś?
Wrzucę film, drugi dzisiaj.
E, widziałeś mnie, widziałeś mnie, nie, wi, widziałeś mnie na początku gry, poszedłem robić zadanie,
Film, film na pewno już wrzucił, więc...
No na respie cię
zmieniałem,
Jak to ugrałem
widziałem kiedyś, no
zmie,
samemu?
tak, na respie cię widziałem.
zmieniałem temperaturę, temperatura była zmieniana na trzysta dwadzieścia dwa stopnie, pamiętam. Potem poszedłem robić zadanie, poszedłem napełnić butlę z gazem, znaczy z paliwem, potem poszedłem na górę przekręcić kluczyk i potem poszedłem do labu kliknąć,
Czemu poszedłeś na końcu zrobić kluczyk, a nie od razu, jak się zrespiłeś? Jak wszyscy
no bo w
No bo jest
to robią?
pierwszej...
tuchedem, no.
No bo w pierwszej rundzie, no bo teraz zrespiliśmy się w konferencji, a w pierwszej rundzie się nie ruszyłem przez całą grę. Calutką grę po prostu stałem w miejscu.
Tak, a co ty tak cichutko siedzisz?
O, Zaha, właśnie, bo to jest...
Nie, ja teraz słucham was. Wiesz co,
Tak, słucham, no.
No słucham, okej.
yy, co, co ja robiłem w tej rundzie?
Zaha.
Generalnie robiłem mm, na elektryce tam na górze kabelki i pobieranie, a potem szedłem
dziesięć.
Yy, Zaha albo
ładować O dwa.
Dobra, co robimy?
Nexe.
Skip, skip.
Zaha albo Nexe.
E, mogę...
Nie no, skip, to jest jeden morderca teraz, możemy jeszcze przetrwać jeszcze jeden.
No tak, tak, ale Zaha albo Nexe.
Dobra, okej.
Nie, nie jestem imposterem.
Dobra,
A, dobra,
Serio.
dobra.
no to okej.
Tak.
Mogę, mogę jakoś udowodnić, spróbować.
No to dobra, jak powiedział to Zaha, no bo jak powiedział, że jest niewinny.
Nie możesz udowodnić Power Gaming.
Kurde, nie, dobra, to jest teraz, to jest teraz nie do zrobienia. Dobra, no jeszcze piętnaście sekund. Ejku. Nie, to jest nie do ugrania. Dobra, a co ten Jawor tu robi? To jest nie do ugrania. Nie ma, nie ma opcji.
Krzykacz zabity.
Okej, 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 to był Zaha sto procent.
No Zaha, Zaha, tak.
Zaha, Zaha dwieście procent nawet. Zaha, czemu ty żeś go zabił, skoro ja
Znaczy...
Ja chciałem...
byłem tuż obok i widziałem, jak sam ty z Bloody wbiegaliście do tego pokoju?
A Bloody dosłownie sekundę
A wiesz, dlaczego go zabił?
Nie, wiesz co, ja włączyłem, ja już wyłączyłem wtedy światło, liczyłem, że ten, że...
wcześniej mnie obczają. A, okej.
A, okej, okej, dobra.
Yy, że wiesz, że będzie ciemno.
Ale Zaha musiał wyeliminować największego krzykacza tutaj w drużynie.
Nie, to była już przegrana gierka, więc no nawet nie ma co.
Generalnie ja już wiedziałem, że to jest Zaha i biegłem Emergensa zrobić, a on mnie akurat zabił.
No, ta, tak, on biegł emergency, więc go w ostatniej chwili
A, okej, dobra.
Czy ja mogę zapytać, czemu te kamery cholera widzą przez ścianę?
nie złapałem, więc...
Bo to są kamery.
No bo te kamery są inteligentne.
Kuba, dobra gierka.